Nie, wcale nie jestem zboczony.
Nie, wcale, bo po co?
Dobra, lecimy. Lecimy na klepę. Dawaj, <laughs> dawaj balasie kutasie na klepę. <laughs> O Boże.
No tutaj to będzie masakra, bo pełno ludzi na stówę leci.
Na pewno? Ja tu na razie nikogo nie widzę. Ty, nikogo tu nie ma. Ty, nikogo tu nie ma.
W drugą stronę wszyscy polecieli. Boją się nas, boją, kurwa, boją, nie ma tak.
O Boże.
Bo będzie wpierdol od razu, to wiedzą.
O Boże. A może wiedzieli, że może się to skończyć amerykańską strzelaniną w szkole. Albo raczej my im zrobimy husarską wjazdę. No. Zrobimy im, kurde, and the winged hussarsa right. O, mam krowę.
Ja sierpem lecę.
<laughs> Sierpem i młotem czerwoną hołotę.
Wiesz co? C4 mi się przyda.
Dobra. C4. Ty, <laughs> aż mi się przypomniał taki kawał. Jakie jest ulubione auto terrorystów? Citroen C4.
<laughs>
<laughs> Z tym mi się to skojarzyło.
To ty biegasz?
Tak? Przecież nikt oprócz nas tu nie wylądował.
Ale skąd mam wiedzieć? Może ktoś nagle tutaj wleciał.
Nie. Patrzyłem, wszyscy <laughs> lecieli w drugą stronę. <gasps> Remington!
Nie chcę ringtona.
Ja biorę. Jakby co, możesz wziąć moją strzelbę. Sajgę.
Nie, nie chcę. Patrz, ile tutaj jest broni. Zobacz to.
Dobra. O panie! To ty na mnie spojrzałeś.
No co ty nie powiesz?
O, M416 też. Ale nie. Jak znajdę mutanta, będę uradowany. <gasps> Powiększony magazynek do snajperki. <laughs>
No widzisz. Tylko czy nam się uda mieć w ogóle snajperkę?
Ja mam. Magazynek QD do karabinu mam.
Mhm. Mi by się przydało, kurde, żebym sobie wziął.
O, masz tu AKM.
Nie, nie, bo ogólnie mi chodzi o to, żebym miał... Weź się posuń.
Ej, przepraszam. Dzięki. O kurde, co ja zrobiłem? Wziąłem sobie zestaw sanitariusza. Kurde, zastanawiam się, czego wziąć, bo kurde, z drugiej strony by się przydał.
Zauważyłem.
Żeby cię szybko podnieść.
No.
Wiesz, żeby w razie czego mieć lepszy czas reakcji w przypadku, gdyby ktoś nam w dupę chciał wjechać.
To też.
No. Dobra, zamieniam sobie snajperkę na torbę sanitariusza.
To zostaw snajperkę.
No dobra. W porządku. W ogóle ja mam podbródek do snajperki. Wiesz, tylko że mój problem ze snajperkami jest taki, że ja czasem za szybko strzelam.
No.
Ja to czasami za szybko
A se patelnię może zamienię za sierpa.
patelnię. <laughs>
Patelnią go.
Ty, jak ja raz kiedyś w kumpla <laughs> rzuciłem patelnią. Rozbiłem mu cały hełm tym. A gość miał dwójkę. <gasps> Plecak trójka.
No to brawo.
Luneta czwórka.
O, to jeszcze lepiej.
O! Gówno. <laughs> O, luneta dwójka. Ty, ale przyznaj, że się dałeś złożyć na to.
Tam.
O, walą gdzieś w pobliżu i siedzę w negliżu. Kurde, na cholerę mi 5,56.
Nie potrzebujesz?
Nie potrzebuję.
Ja potrzebuję. W razie czego?
Dobra. Masz tu 60 sztuk, to masz jeszcze to masz 90. Ty, ale leją się gdzieś w pobliżu.
No to niech się leją.
No wiem, ale ty, jesteśmy w strefie.
No i o to chodzi.
Na obrzeżach.
Patrz, ja zawsze normalnie.
<gasps> Ty, ja chyba pamiętam to miejsce. Kiedyś tu oglądałem taki jeden moment, ale nie. Nie, to było inne miejsce.
No ogólnie to jest takie znane miejsce.
Ale kurde, że nikt tu nie przyleciał, to są... O! Podkładka pod kciuk. Przyda się. To jest taki game winner wtedy.
Luneta razy 4.
Co? Podkładki?
Nie, ja miałem lunetę razy 4 znalazłem.
Aha, ja też mam czwórkę na snajperce. Jak tylko znalazłbym szóstkę.
Dobra, ja mam dwójkę. Kurde. Gdzieś tam się leją. Za tą górką chyba.
No, ale... Olać ich.
Dobra. W ogóle oni będą musieli ze strefy przyjść.
No właśnie, dlatego my tutaj czekamy.
Więc może... No. My się na nich przykampimy.
Baryl.
Beryl. Polski karabin szturmowy.
Nie, bo ja tak patrzę na co by tutaj zamienić, co by tutaj zamienić, nie mam co.
W ogóle... Dobra. Ja patrzę jakby co tamte miejsce.
No, to dobrze. SKS. Kurde, czy SKS jest lepszy od baryla?
O.
No.
Chyba tam jest lepsze od niego nieco.
Jest. Auto.
Słyszę. Oby tu nie wysiedli. Aha. Zło.
Przejechali?
No, przejechali. Dobrze, że przejechali, a nie rozjechali.
To też.
Dobra, granat odłamkowy. <gasps> Mutant!
Pierniczysz.
Tak! Mam mutanta! Ale fart! <laughs> Mam mutanta.
Pokaż mi, jak to wygląda.
Ty?
Aha, jak to wygląda.
Tu.
Co? A tak.
Mutant.
A, widzę. No.
<laughs> O! Moja, moja!
Zostaw mi!
Moja! Jest!
Kuźwa, ja potrzebowałem za ten, na SKS-a.
A,
Aj. Dobra, bierz.
no.
No cóż. Ja sobie chciałem wziąć tu lipa.
Ale wiesz co, na otarcie łez dam ci czwórkę.
Mam czwórki dwie.
Aha. Przepraszam, ja po prostu nie chciałem ci tego ukraść.
Nie, tylko wcale. <laughs> Chciałeś mi zapierdolić. Pamiętaj, to tylko gra.
No wiem, ale jak ja gram w Apexa, to czasami wkurza mnie, wiesz co? Że ja sobie otwieram skrzynię i nie mija nawet 5 sekund, moi już przebiegają i czyszczą ją w prędkości światła.
No to standard.
Kurde, ale że mi już miejsca zaczyna brakować. Nie, ja mam za dużo tej amunicji. Siódemki. Ja mam za dużo tej siódemki.
Widzisz.
Co za dużo, to niezdrowo.
No.
Kurde. Ale by był fart, gdybym znalazł sobie powiększony magazynek QD.
O, prot bulldog mam do snajpy. Elegancko.
Gdybym jeszcze tylko znalazł kolbę taktyczną do karabinu i kompensator.
Oj, to będzie ciężko.
No, bo jedynie można by było to znaleźć przy zrzutach luneta razy 3 dla chętnego.
Ja potrzebuję czwórkę.
Ty, ale M24 zadaje większy damage od SKS-a. I ma lepszy zasięg skuteczny.
Ale SKS jest bardziej snajperką. Pamiętaj.
Ale M24 też. M24 jest snajperką.
No tak.
A to, co ty masz, to jest DMR. Czyli pół snajperka.
No ale wystarczająco.
No tak, wystarczająco to tak, ale wiesz, jeśli chcesz komuś jest...
No dobra, idziemy na tą wojnę w końcu.
Byle nie na Ukrainę. Tak wiem, to było złe. Najwyżej to wytnę.
Tu jest motor jakby co?
Dobra, kto kieruje? Ty czy ja?
Nie, nie, na razie zostaw, bo tutaj się strzelają.
Dobra. Możemy wbić na trzeciego, ale wstrzymaj się z ogniem, dopóki ich nie zobaczymy. O! Chwila.
Jest tutaj.
Leją się...
Tu.
Jest? Gdzie? Kurde, mógłbyś...
Po lewej stronie. Tam gdzie masz znacznik. Tutaj za kamieniem.
Dobra. Dobra. Widzę. Czekaj. Kurna. Mógłbyś mi się nie ruchać? Chyba dostał. Kurde, jaki to jest dystans? Nie umiem wyczuć. Kurde, mogłem mutantem.
A on poszedł gdzieś dalej, czy gdzie? Bo nie zauważyłem.
Tak, dalej. Poszedł za górkę. I wydaje mi się, że chyba załatwili tam jakiegoś typa.
No to chodź tutaj już przechodzimy.
Oni mają kara, więc uważaj. Ty, chyba trafili na drugi team. Gdzie?
Kawałek dalej.
Widzę, dobra. Widzę znacznik, typa nie widzę.
Do domku tam skoczył.
Kurde, walą do nas. Uff, dobra, ja się chowam za drzewkiem. Kurde, te cholerne drzewa. <gasps> Nie.
Jak będziesz kogoś widzieć, to daj znać. Od razu.
Dobra. Na razie gówno widzę i nikogo nie widzę. Wiesz, czasami najlepiej jest, jak się nic nie dzieje. Wtedy jest naprawdę spokój.
Ale nie podchodź mi tak tutaj blisko.
Oj, przepraszam. Ja patrzę drugą część skały. Ale nie, ja tu gówno widzę. Jedynie domy i tyle, ale większość mi przeszkadzają drzewa. W większości.
Gdzieś w tamtym miejscu. Strzela się.
Dobra.
Widzę tutaj za drzewem.
Dobra. Chwila, zmieniam pozycję. Muszę lepiej typa wychwycić.
Tu jest w tym hangarze.
Dobra. To poza strefą jest. Prawie, że typa. Kurde, moglibyśmy ich... Dobra, widzę. Kurde, musiał kucnąć.
Gdzieś tutaj był za górką. Z tej strony jeszcze.
Tak, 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 za górką.
Jest jeszcze tutaj jeden.
Dobra. Kurde, tego znacznika ciężko dojrzeć czasami.
No, ten żółty jest do dupy, tak samo pomarańczowy.
No.
Uważaj, bo jest tutaj tam, gdzie ja patrzę, co nie?
Dobra.
Tam jest chłop, dostał dwa strzały ode mnie.
Okej. Ja patrzę tam plecy. Patrzę flankę.
Jesteśmy w strefie, więc jest gites.
No. Ale wiesz, jak strefa się zmniejszy, będziemy musieli się wycofać. Najlepiej na dach szkoły.
No, niezbyt na dach. Lepiej w okna.
Dobra. Tylko pamiętaj, żadnego full auto w budynku.
Tutaj.
No, dobra. Jeszcze tam się leją. Dalej. Chyba tam ci atakują tych samych typów co my.
Kurde, gdybym tak typa trafił na ślepo.
Tam jest jeden koleś, a drugi gdzieś za drzewami.
Dobra. Ale chyba tamtego zabili, mi się wydaje. Nie patrzyłem na dev chat.
Ja też nie.
Bo mam typa, widzę. No kurde, jak się zatrzymał perfidnie. Wszedł do domku. Jest w oknie. Tam.
Plecy.
Kurde. Kurde. No to mamy przerąbane, bo oni zajęli szkołę. Kurde. Walą!
Z którego okna?
Nie wiem, nie widziałem. Nie wiem, z którego okna walił. Ale wydaje mi się, że z tego albo z tamtego, jeśli miałbym obstawiać.
Tu gdzieś.
Na pewno z którego z tych okien. Nie. Ja go kurde nie widzę.
On jest za...
Kurde.
Tyłu jeszcze.
Dobra. Schowaj broń i biegnij.
Dostałem plecy.
Dobra, osłaniam cię. Walą do mnie. Z boku jest.
Zabity.
Jest. Dobrze, ja pomogłem, bo go obiłem jeszcze. O!
A nie, to była już kurde trawa.
<laughs> Ja rozumiem, że ty nie lubisz trawy i narkotyków. Ale uspokój się. <laughs>
Ja szybko się bandażuję, w razie czego.
Dobra. Ja już się wyleczyłem. Dobra.
Jesteśmy w strefie, przy strefie jesteśmy.
Dobra. Ja idę tylko typa zlutować. Szybko. Dobra, ja się chowam do trawy. O, napój, bandaż. O, siódemka. I szybko lutować. I spadać. Gość miał dymne, ale ja nie korzystam z dymnych.
Ja jestem w razie czego na tym.
Dobra. Dobra, ja idę do szkoły i się szybko zapozycjonuję.
Dostał?
Dobra, ja sobie zamieniłem jakby co. Czy to jest powiększony magazynek? A ja mam...
Możliwe.
Kurde. Tak, mam powiększony magazynek do... Tam. Tam było auto. Pony kupę. Okej.
Dobra, dawaj, idziemy stąd.
Dobra.
Trochę damage'a już mamy.
No. Ja przynajmniej mam asystę.
Ja mam killa, wystarczy mi. I co?
A ja asystę i jestem z siebie zadowolony.
To mamy auto? Nie.
Nie, ja po prostu oznaczyłem to auto, bo tam jechali. Oni na pewno jechali do strefy. O kurde. Jeśli się zatrzymali na...
Jesteśmy blisko na strefę.
No. Jeśli się zatrzymali na górze, będą mieli high ground. Będzie im łatwiej się bronić.
Dlatego ja lecę, kurde, za kamień od razu.
Ja bym poleciał tam, na tą górę. Na tą hałdę.
Tak, tylko że ja chcę za kamieniami, wiesz?
Aha.
No to jest awaryjne takie wyjście.
Dobra. Kurde, ale powiem ci, że fajnie się w to gra.
No to uzależnia, powiem ci tak szczerze.
No. Ale wiesz, co jest zajebiste? Każda rozgrywka to dosłownie inna historia. Że tak to ujmę.
No tak jak było kiedyś w DayZ, jak graliśmy. Czy jak grałem w DayZ kiedyś.
Co? A no. DayZ, tak.
Ale na armię. To było najlepsze, jakie mogło być.
Tak, Arma. Ja gram w Armę trójkę.
Jest.
Dobra. Oznacz. <gasps>
Drugie zabójstwo.
To był bot na stówę.
No, bo się kręcił, ale też mógł być taki debil po prostu, jak to się mówi.
<laughs> No wiem. Ale nie, to na stówę był bot. Bo prawdziwy gracz by po prostu się skitrał i wychylił się na szybko, żeby oddać strzał.
Ale wiesz, jacy są niektórzy gracze.
No wiem. Udają debili.
Ej, bym przypadek kurde wziął.
Przepraszam. Ale wiesz co, ja kurde myślałem, że mam kurde Remingtona. To jest też moja wada, że ja bardzo szybko po prostu celuję i strzelam, myśląc, że mam karabin szturmowy.
Tam lecimy.
Dobra. Kurde, ale bym sobie tak zagrał w DayZ.
I z 10. Ale tego na armię, czy...
Standalone?
Może standalone.
Ja nie mam właśnie standalone, ale może w przyszłości, czemu by nie, zrobić taką historię.
No. Ja też tak o tym myślę.
Po prostu wiesz, ponagrywać na przykład, nie wiem, tam z 2 godzinki nagrywki całkowitej i to podzielić na przykład na 15-minutowe odcinki.
No. No. No.
Co wy w ogóle widzowie na to jest ten, co myślicie o tym?
O, zrzut.
Dobra, tylko teraz tutaj może ich być pełno.
Ale ten zrzut nie jest nie jest zgrabiony. Bo gdyby był, to by nie świeciła ta flara.
Tak, tylko pamiętaj, że tutaj za chwilę będziemy mieć rzeźnię.
Wiem, ale jeśli tam będzie strój gili, to mamy instawina. No, o ile nie zginiemy. Albo jeśli tam będzie gepard. Dobra. Ostrożnie, blisko budynków się trzymaj. Przechodź z budynku do budynku, z osłony do osłony.
No co ty nie powiesz?
Sorry. <laughs>
Jak tam wygląda mój kevlar?
Ty, to jest zrzut awaryjny! Granat NS, strzykawka z adrenaliną. Ty kurna! Ktoś wziął... <gasps> Kamizela truja, plecak truja, hełm truja.
O kurde.
AWM!
No to bierz.
Mam AWM.
Co jeszcze tam jest?
Amunicja do AWM, powiększony magazynek QD.
Plecek trójkę ja se wezmę.
Mam AWM.
Adrenalin se wezmę.
Ale fart!
I zamienię sobie chociaż to.
Mam strzykawkę z adrenaliną. A ja mam w ogóle zajebistego skina. I zestaw pierwszej pomocy. Jeszcze tam na górze jest skrzynka. Chwila. Jest! Wszedłem. Ty, kolejny zrzut awaryjny.
Czwórka, czwórka. A co tam jest?
Jedynie flash i temka. Ale dobrze, mamy AWM.
To teraz tylko się chronić.
Tak.
Bo jesteśmy w centrum.
I trafiać, bo nie mamy za dużo amunicji. Tylko 12 sztuk.
A jaką potrzebujesz amunicję?
Ale ja mam 300 magnum. A to... <gasps> Auto! Dostał! Trafiłem typa. Kupę.
Ale z której strony?
Kierowcę trafiłem. Słyszysz auto. Trafiłem typa.
A gdzie on pojechał?
Pojechał gdzieś w tamtą mańkę. O, słychać go. Jest on za domkiem. Z niebieskim daszkiem. Pewnie za murkiem. Ale trafiłem typa. Jest, widzę!
Gdzie?
Spieprzył na lewo.
Dostał.
Kurde, skitrał się.
Jest dwóch. Ty patrz lewą majkę, ja prawą.
Dobra. Dobra. Ja lewą, ty prawą. Dobra, patrzę z domku. Będę bezpieczniejszy. Musiałem jakoś wybić okno. C4!
No ja rzuciłem C4.
Dobra. Uff, ale fart mamy AWM. O, amunicję do mutanta.
Sorry.
Dzięki, kurna. Jak ja z tego wyjdę cało, to kurde nie wiem.
Ja myślałem, że wiesz, kogoś tam załatwię, co nie? Tu jest na blisko?
Zamknij drzwi. Dobra, biorę adrenalinę. Kurde, jesteśmy poza strefą. Musimy się ruszyć. Teraz albo nigdy. Musimy ruszać te dupy. Musimy się skitrać i wyczekiwać w strefie. Na prawo, na lewo. Na prawo, na lewo. Przez płot. Do budynku, do budynku.
No. Lecę, lecę do ciebie.
Dobrze. Módlmy się, żeby nikogo tam nie było. Dobra, biorę maczetę. Dobra. O, dwie MK12. Ale jaki fart, że ja mam tego, te AWM.
Kurwa, mamy najgorzej, że nie mamy,
Tłumik płomienia do snajpy.
nie jesteśmy w strefie.
Kurde. A widzisz, gdzie jest kolejna strefa? Na tym polu. Na tym poletku. Są chyba po drugiej stronie pola.
Dostałem.
Oznacz. Widzę! Trafił. Dobra, gnoju. Hona solo. Kurde! Nie trafiłem. Muszę się wyleczyć. Jeśli oni mnie spuszują, mamy przejebane. Kurde! Plecy!
Dobra.
Chyba.
Kurde. Kutasy. Kurde, jeszcze z... Nie no, napierdzielają zewsząd. A strefa już idzie. Na ziemię.
Kuźwa, już po mnie. Dostałem za mocno. Trudno. Po prawej go masz.
Ja jestem w trawie. Wiem.
Aj. Ale strefa mnie zabija, a nie oni. Oglądam cię.
Dobra. Ja jestem w trawie.
Musisz to wygrać. Jest dwóch.
Dwóch. Wiem, to są ci za tamtego kartonu. Kurde, ale że ja ich tam nie trafiłem.
Chyba ci przyleciał koło ciebie za jednego. Prawa.
Łapcie.
Już idą do ciebie. Prawa strona i lewa.
Oni nie wiedzą, <laughs> gdzie ja jestem.
Kurde, tak blisko.
Kurde. Tak blisko, kurwa.
Aj.
Kurwa, tak blisko. Ale ile przeżyję?
Oj.
Kurde.
Było dobrze. Tak i siak. Udało nam się chociaż dojść do dwójki.
No.
Top dwójki.
No. Ale ja nikogo nie zabiłem, to jest najlepsze.
Ja dwóch zabiłem właśnie.
<laughs> Jezu.
Oj. Chociaż forma wraca trochę.
A mi wręcz przeciwnie. Kurde, ty mi ukradłeś formę.
Ale i tak 200 zrobiłeś damage'a. Jedną asystę.
No.
Więc jest i tak dobrze.
No.